O pocieszeniu pogrążonych w żałobie. Podnieś głowę, ty, co opłakujesz człowieka, który był i pozostał drogi sercu twemu, a którego musiałeś oddać ziemi. Ty, matko, coś utraciła dziecko. Ty, ojcze, któremu został wydarty syn, przyjaciel. Ty, coś musiał odprowadzić na cmentarz trumnę ojca lub matki. Szczęśliwyś, jeśli nauki otrzymane niegdyś w dzieciństwie otworzyły w tobie wiarę, która dziś jeszcze może cię pokrzepić. Mówiono ci, że dusza w pełni swego blasku znajdzie się u Boga i że nawet ciało ziemskie kiedyś zmartwychwstanie. Jeśli w to wierzysz, jakże tedy mogę cię oglądać w nieutulonym żalu? Współczuję ci i wiem, coś stracił na resztę swego życia ziemskiego. Zaprawdę masz powód do skarżenia się i rozumiem twój głęboki żal. Ale posłuchaj, wedle nauki twej wiary skończyło się zwycięstwo śmierci. Przecież opłakujesz tylko krótką rozłąkę. Jeśli naprawdę trwasz w swej wierze, to zarazem zadrżysz z wewnętrznej radości, gdy sobie uzmysłowisz, że umiłowany przez ciebie człowiek, wyzwolony już ze wszystkiego cierpienia ziemskiego, żyje obecnie pośród błogosławionych w błogosławionym wyniesieniu do chwały wieczystej. Szczęście twoje, jeśli istotnie tak wierzysz, jeśli nic nigdy nie zdoła zachwiać twej wiary. Oddaj bólowi to, co mu się należy, i opłakuj stale utratę tego, czego w dalszym biegu twego życia tu na ziemi nie możesz więcej oglądać, ani słyszeć, ani odczuwać. Masz powód do płaczu, musisz bowiem tu pozostać i nigdy już za życia ziemskiego nie odnajdziesz tego, kogo kochasz. Lecz gdy kiedyś wreszcie nadejdzie i dla ciebie dzień ostatni, wtedy, tak mówi ci twa wiara, ujrzysz znów tych, których na pewien czas utraciłeś, a wtedy nie będzie końca radości. Szczęście trwa, jeśli chcesz w to wierzyć. Łzy twoje wyschną niebawem i znajdziesz w swej wierze zupełną pociechę. Znałem jednak wielu, którzy utrzymywali, że wiarę taką żywią, a jednak nie umieli opamiętać się w swej żałości. Znałem wielu, którzy wierzyli swymi usty, jednakże w sercu czuli, że jeno kłamali taką wiarę, gdyż zwyczaj chciał, by zewnętrznie ją wyznawać.
Bardzo licznych też znajduję, którzy od dawna nie robią tajemnicy z tego, że podobna wiara jest dla nich niczym więcej niż pobożną bajką. Pośród nich najwięcej jest takich, którzy szukali w sobie samych pociechy i zdołali też znaleźć ją w sobie, jeśli ukazało im się właściwe drogi. Kiedyś powiedział mi pewien człowiek: dlaczego uczą nas rzeczy zawierających w sobie prawdę, tak jak się uczy dziecinnych bajek, skutkiem czego muszą one dla nas zginąć, gdy wyrośniemy z okresu, który nam pozwalał wierzyć w bajki? Temu odpowiedziałem: nie gniewaj się na tych, którzy cię niegdyś i tak właśnie uczyli, jak uczyć umieli, lecz dbaj o to, abyś sam mógł nauczać i nauczaj. Rzeczywiście dawne nauki wiary mogą dać dobrą podstawę pociechy i kto jeszcze może w nie wierzyć, na pewno nie będzie w końcu oszukany, choćby nawet wyobrażenia, które sobie wiara taka stworzy, niezupełnie odpowiadały rzeczywistości. Pozwalają one jednak wyczuwać prawdę i wskazują, że śmiertelne ciało ziemskie było tylko doczesną postacią istoty, która nie jest z tego świata i tylko dopóty bywa uchwytna dla ziemskich zmysłów, dopóki objawia się w dostępnej dla zmysłów postaci pochodzącej z tej ziemi. Oczywiście nierozsądnie jest żywić wiarę, jakoby miał powstać kiedyś nowe ciało z takiej samej dostępnej dla ziemskich zmysłów materii, a jednak i ta nauka ukrywa w sobie prawdę, a mianowicie, że niezniszczalna duchowa postać człowieka o tyle odpowiada jego poprzedniej ziemskiej postaci zjawiskowej, o ile już na ziemi duchowość mogła mniej lub więcej wyraźnie wycisnąć na danej ziemskiej postaci swoje własne rysy. Jest także prawdą, że rozdzieleni tu na ziemi przez śmierć kiedyś się znowu zobaczą, przy czym poznają się w swych duchowych postaciach daleko łatwiej niż ludzie w ciele ziemskim, którzy się nie widzieli w ciągu kilku lat. Z gruntu jednak błędnym jest wyobrażenie, jakoby duchowość człowieka, skoro tylko porzuci ciało tej ziemi, uczestniczyła niezwłocznie we wszystkich rozkoszach niebiańskich lub pogrążała się w stan wiecznej, przerażającej męki, z której nie ma już dla niej ratunku. To ostatnie wyobrażenie o tyle zawiera w sobie pewne ślady prawdy, że całkowicie zezwierzęcone, tkwiące w ziemskości natury, mogą istotnie pozostawiać wieki całe w duchowych ciemnościach, zanim osiągną zdolność oglądania duchowego światła.
Jednak i tu prawo ducha, którego życiem jest miłość, bywa nieskończenie łagodniejsze niż bezlitosne wyroki ludzkie, a kto po sobie na ziemi pozostawił miłość, ten, choćby już największe błędy popełniał, nie może nigdy, przenigdy pozostawić na wieki w takim mroku nocy. Co się zaś tyczy stanu świadomości, w jakim znajduje się ten, kto rozstał się z ziemią, to można tu powiedzieć, że zaraz po śmierci ziemskiej budzi się początkowo w jednej z niższych sfer duchowych, jeszcze bardzo bliskich tej ziemi. Jeśli jest już duchowo przygotowany przez swe życie ziemskie, opuszcza wnet tę niską sferę prowadzony przez zaufanych przewodników, którzy bądź żyli niegdyś również na ziemi, bądź też nigdy nie nosili ciała ziemskiego. W swej wędrówce ku wyżynom, nie liczącej się zgoła w ziemskim pojęciu czasu, spotyka pomocników, którzy żyją jeszcze na ziemi w ciałach ziemskich czynni duchowo. Tam zaś, w duchowej sferze, przebywają w swych duchowych postaciach. Będą go oni stale prowadzili dalej ku jaśniejszemu wciąż poznawaniu i odczuwaniu życia duchowego. To ci jest droga ducha ludzkiego, który pracując nad sobą duchowo, przygotował się jeszcze za swego życia w ciele ziemskim przez miłość, czyn i działanie, by od tej chwili poznać istotę nieznanej mu rzeczywistości i iść za przewodem tych jednych, którzy tam mogą prowadzić go dalej. Lecz znaczna większość tych, co wciąż opuszczają tą ziemię, spostrzegłszy, że są ukształtowani, świadomi i zdolni do działania, czują się bardzo dobrze w niskim pośrednim królestwie duchowym i starają się tam odnaleźć to, co odpowiada ich pojęciom. Ponieważ wyobrażenia wydają się tam, tak jak we śnie, rzeczywistością, odurza ich stworzony przez nich samych świat i równie słabo słyszą głosy tych, którzy by mogli ich wyżej poprowadzić, jak ktoś śpiący głębokim snem częstokroć nie budzi się, choć rozlegają się głosy w pobliżu. Duch świadomego swej winy zna zawsze przyczyny, które pozwalają mu uznawać się w swych oczach za usprawiedliwionego. Bardzo tedy szybko zapomną oni o pojęciach, które może początkowo odpowiadały jego bojaźni wieczystej kary lub pełnego udręczeń oczyszczenia, aby teraz oglądać Królestwo Niebieskie, w którym wszystko znajduje najdokładniej odpowiadające jego ziemskim pojęciom, wynikającym z jego wiary.
Kto jednak ongi wierzył, że po śmierci ciała skończy się jego życie, tworzy sobie w ten sposób wyobrażenie dalszego życia związanego z ziemią. Każdy z tych, którzy biorą udział w tworzeniu takich przybliżonych królestw, jest na swój sposób szczęśliwy, aż wreszcie stopniowo i dla niego przyjdzie przebudzenie, tak iż przejrzy na wskroś wymarzony we współ z innymi świat pozornego spełnienia, podobnie jak ktoś na ziemi, zbudzony w nocy ze snu, przejrzy stworzony przez siebie samego sen. Wtedy dopiero dojrzeje do usłyszenia głosu przewodnika i do uchwycenia jego dłoni, by wstąpić na drogę do wyższych światów duchowych w świadomej pracy nad sobą samym, stopień po stopniu, zbliżając się coraz bardziej do istotnego światła ducha, wzmacniając się w miłości, przyciągany przez praźródło miłości. Zdarza się jednak, że duch ludzki, który chciał ukazać się na tej ziemi, ucieleśnił się w dziecku. I byleby to dziecko żyło tak długo na ziemi, by mogło nastąpić zjednoczenie ducha z odnośnymi atomami duszy, będzie duch dokładnie świadom samego siebie, jednakże nie będzie posiadał zdolności tworzenia sobie świata wyobrażeń z obrazów wspomnień ziemskich, bądź też posiadać ją będzie w tak nieznacznej mierze, że pomimo to jednak zostanie uchroniony od przeżywania zbiorowego złudzenia, pozornego szczęścia i błogości, które u dorosłych trwa nieraz bardzo długo. Będzie on niezwłocznie przez duchowych kierowników wzięty jak gdyby za rękę i poprowadzony wzwyż, a choć potrzebować będzie daleko dłuższego czasu, by przebyć wszystkie stopnie, jako że nie nabył jeszcze na ziemi duchowego doświadczenia, jednak znajdzie się od samego początku wśród jasności prawdy i pod opieką zaufanych przewodników. Ponowne napotkanie i poznanie się może tylko wtedy nastąpić, jeśli nigdy nie była odwiedzana sfera nadbrzeżnego królestwa, wymarzonego spełnienia, chyba tylko jako szybko przewędrowany kraj, bądź też po przebudzeniu się ze stanu takiej wymarzonej błogości i po świadomym wkroczeniu ze swym przewodnikiem w wyższe światy duchowe. Wtedy o każdym czasie możliwe jest spotkanie się tych, którzy się znali za swych dni ziemskich, bądź też tylko o sobie wiedzieli, jednak pod warunkiem, że istniały między nimi wewnętrzne więzy sympatii, choćby obecnie stali na bardzo różnych szczeblach rozwoju.
Dziecko, które matka utraciła w wiośnie jego życia, ukaże się początkowo pod tą postacią, pod jaką je znała i w jej oczach przyjmie następnie postać duchową, którą już na stale zachowa. Tak więc ujrzy jeden drugiego najpierw w znanej mu postaci ziemskiej, aby następnie widzieć go w jego trwałej duchowej postaci, gdyż substancja, nosicielka duchowej świadomości, przystosowuje się do każdego wyobrażenia, jakie może mieć o sobie świadomy duch ludzki. Człowiek na przykład, który urodził się na ziemi kaleką, ukaże się początkowo tym, którzy go ponownie ujrzą i tylko jako kalekę w wyobraźni zachowali, pod postacią odpowiadającą temu wyobrażeniu, aby kształt ów, od którego by doprawdy chciał się wyzwolić, niezwłocznie znowu porzucić i ukazać się jako równy innym duchom w swej doskonałej postaci duchowej. Wszystkie te opisy brzmią jak bajeczne opowieści, a jednak odpowiadają tak wiernie rzeczywistości, jak gdybym opisywał tu szereg ziemskich zdarzeń, z którymi jesteś obeznany tak, że poznałbyś je bezzwłocznie. Raczej powinieneś zapytać samego siebie, zali niejedna z bajecznych opowieści nie wskazuje na praojczyznę człowieka, może tylko dlatego, że ją twórcy baśni nieświadomie wyczuli? Widzisz jednak, że i tobie, który nie chcesz już wierzyć temu, czego cię niegdyś w dzieciństwie uczono, dane są jednakowe, a nawet daleko pewniejsze podstawy pociechy niż tym, którzy jeszcze się zadowalają wierzeniami swego dzieciństwa. Wiesz, że rozumiem ból spowodowany utratą ukochanych ludzi w ich ziemskiej postaci. Ale poza tym bólem nie ma doprawdy powodu do smutku, nawet gdyby zmarli po zmianie swego trybu postrzegania, nie od razu oczywiście byli na najwyższych stopniach duchowych, lecz musieli pracować nad sobą, podobnie jak człowiek na tej ziemi nad sobą samym pracować musi, jeżeli chce osiągnąć w dziedzinie ducha to, co może być osiągnięte, jak o tym głoszą wszystkie moje książki. Poza tym nie jestem w żadnym razie duchowo rozłączony ze swymi ukochanymi, którzy musieli opuścić ciało ziemskie. W sobie samym, w swej własnej duchowości, pozostajesz związany z nimi i jeśli chcesz się uważnie wsłuchiwać w najgłębsze głębie swej istoty, osiągniesz stopniowo coraz większą pewność, że pozostajesz jeszcze z nimi w związku duchowym. Strzeż się jednak wszelkich prób przywoływania zmarłych w sferę widzialności tej ziemi, w dziedzinę zmysłów zewnętrznych. Ich samych nie przywołasz, są zupełnie niedostępni dla twoich zmysłów, choćbyś nawet znał liczne formuły zaklęć bezrozumnych czarnoksiężników dawnych czasów.
To jednak, co byś mógł przywołać, omamiłoby cię kuglarskimi sztuczkami, a ponadto wyrządziłbyś szkodę najlepszym siłom swego ciała i duszy. O tych sprawach możesz odnaleźć wiele rzeczy obszernie wyłożonych w innych mych księgach, na których tutaj muszę się tylko powołać, nie chcąc powtarzać tego wszystkiego, com już powiedział. Wskazałem ci oto, jak znaleźć w sobie istotną pociechę. A więc otrząśnij się ze swego żalu po zmarłych. Mają oni do przebycia swoją drogę, jak i ty masz swoją. Powstań do nowych poczynań i jeśli chcesz znaleźć się na drodze do ducha, będzie ci tu na tej ziemi udzielona niewidzialna wysoka pomoc, taka sama pomoc, jaka twych zmarłych wiedzie do światłości. Przede wszystkim jednak troszcz się o to, abyś zawsze przebywał w miłości. Tylko ci, co w miłości żyją, mogą tak tu, jak i tam znaleźć kierownictwo i gdy wreszcie opuści się złudne królestwo samolubnych pragnień, osiągniesz miłość, która jest najwznioślejszym źródłem wszelkiej pociechy.